Cześć, ja się nazywam Michał Brzegowy i w tym odcinku opowiem Wam troszkę o swojej zmianie, takiej drogi życiowej, kariery zawodowej tak naprawdę, ze szkoły i nurtu psychodynamicznego do poznawczo-behawioralnego. Jakiś czas temu, już dłuższy chyba czas temu, publikowałem taką informację u siebie tam na Instagramie i na innych social media, że zmieniam nurt psychoterapii, w którym będę się dalej szkolił i w którym będę pracował tak naprawdę. I w tym poście, tej rolce, której to opublikowałem, nie wdawałem się w takie szczegóły większe, dlaczego, skąd ta zmiana, tylko tak bardzo ogólnikowo, dyplomatycznie jakby zawarłem tę informację, że po prostu zmieniam ten nurt, żeby się rozwijać w tym, co mi bardziej odpowiada. Ja już nie pamiętam, co tam dokładnie pisałem, ale wiem, że to takie ogólniki. I w tym filmie, podcaście, w zależności co, czy słuchasz, czy oglądasz, chciałbym ci troszkę opowiedzieć więcej o tym, skąd ta zmiana, jakie są moje spostrzeżenia z pracy z nurtem psychodynamicznym, ale jakby już tej wiedzy, którą mam o poznawczo-behawioralnym, bo zarówno z tego, jak i z tego nurtu przeczytałem jakąś tam ilość, konkretną ilość książek i już liznąłem temat, więc wydaje mi się, że coś tam mogę już powiedzieć na ten temat, jakie są moje odczucia, ale oczywiście nie jestem ekspertem żadnym z tych nurtów, więc to będzie moja taka subiektywna, ale też wiem, że dużo specjalistów, którzy są dużo bardziej doświadczeni niż ja, w niektórych kwestiach ma podobne zdanie. Więc jak niektórzy z Was pewnie wiedzą, przez ostatnie tak naprawdę jakieś ostatnie 2 lata bardzo byłem mocno osadzony w tym nurcie psychodynamicznym i szkoliłem się w tym nurcie psychodynamicznym, byłem tym zafascynowany i nadal jestem, więc to nie jest tak, że ja tak całkowicie skreśliłem i zrezygnowałem z tego nurtu. Powodem, dla którego wybrałem nurt psychodynamiczny w pierwszej kolejności, było to, że sam byłem w terapii psychodynamicznej przez wiele lat tak naprawdę, więc to była taka moja pierwsza decyzja w związku z tym, że to było coś, co dobrze znałem. Terapeutka, o której się leczyłem, była też ze szkoły, do której poszedłem, z KCP-u, więc to był też mój pierwszy wybór w związku z tym, że to jest szkoła w moim mieście rodzinnym w Krakowie. Jest to też jedna z najsłynniejszych szkół psychodynamicznych w Polsce, która ma dość dużą renomę. Oprócz laboratorium psychoedukacji w Warszawie, które też mi chodziło po głowie. Plus ten KCEP specjalizuje się mocno w takim nurcie, w tak zwanym skoncentrowanym na przeniesieniu TFP, o którym też troszkę zaraz więcej powiem. Więc chodziło mi też po głowie wcześniej inne nurty, w szczególności humanistyczne, gestalt, bo to było takie zgodne z jakimiś takimi moimi wartościami.
takimi bardziej związane z mindfulness, bo ja też od dawna się interesowałem mindfulness, uważnością, co się potem swoją drogą okazało, że jest też mocno obecne w psychoterapii poznawczo-behawioralnej, szczególnie w tych nurtach trzeciej fali, na przykład ACT czy DBT, no ale o tym też zaraz. Więc poszedłem do tej szkoły psychodynamicznej, mając jakieś konkretne wyobrażenie na ten temat, że my tu będziemy pracować w jakiś taki sposób głębszy. I miałem takie mylne wyobrażenie już na samym początku, że poznawczo-behawioralna, bo jest taki mit, jest takim nurtem płytszym, że tak powiem brzydko, więc jest takim skoncentrowanym głównie w pracy na objawach, że zmiany są kosmetyczne, powierzchowne i że nie sięga się tak naprawdę głębiej. I wstyd, nie wiem, czy wstyd w sumie, ale bardzo długo tak myślałem i nie jestem z tego powodu dumny, że tak myślałem o tym nurcie. Z tego też powodu wybrałem psychodynamiczny, bo wydawało mi się, że to jest takie super mega głębokie. Nie twierdzę, że nie jest, bo jest oczywiście. No i w trakcie studiowania w szkole psychoterapii psychodynamicznej było jakby wiele rzeczy, które mi się podobały w tym nurcie i nadal mi się podobają, z których nie chcę rezygnować, ale było też wiele rzeczy, których mi brakowało, które chciałem stosować i nawet stosowałem, a nie było to mile widziane z punktu widzenia mojego nurtu, czy mojej szkoły, czy superwizji. Takimi rzeczami są po prostu aspekty edukacyjne, psychoedukacyjne. Chciałbym zaznaczyć, że ten nurt po tym skoncentrowany na przeniesieniu jest troszkę inny niż wszystkie inne szkoły psychodynamiczne, ponieważ to nie jest taka klasyczna psychoterapia psychodynamiczna w KCP, bo jest to właśnie mocno skoncentrowane na przeniesieniu, co w praktyce oznacza, że my się nie skupiamy aż tak bardzo na historii, dzieciństwie pacjenta, jak to na przykład w innych nurtach psychodynamicznych, tych takich ogólnych bardziej, tylko bardziej skupiamy się na relacji tu i teraz, a mianowicie na przeniesieniu przeciw przeniesieniu, czyli tym, co pacjent wnosi do gabinetu na podstawie tego, co czuje do terapeuty, czy co właściwie przenosi na terapeutę, jakieś swoje, nie wiem, jakieś takie swoje fantazje, wyobrażenia, w zależności od tego, jaki to jest rodzaj przeniesienia. No i tak w wielkim skrócie praca polega na tym, że my to komentowaliśmy i pokazywaliśmy pacjentowi pewnego rodzaju zależność między tym, co on czuje do nas, czy do innych ludzi, a tym, jak się to wiąże z jakimiś jego doświadczeniami z przeszłości, co to dla niego może oznaczać. Ten wgląd w to przeniesienie, które on stosował na innych ludzi, w tym na nas, bo to był najbardziej świeży materiał, powinien dawać pacjentowi narzędzie do tego, żeby się zmienić, mówiąc wprost, żeby w jakiś sposób zreflektować nad tym, co robi i dlaczego, i to powinno przyczyniać się w dłuższej perspektywie do zmiany. I jakby są badania naukowe, które mocno potwierdzają skuteczność tej metody w dłuższej perspektywie czasu w leczeniu zaburzeń np. Osobowości. Więc to trzeba przyznać, że ta metoda świetnie się sprawdza w zaburzeniach osobowości.
Natomiast jeśli chodzi o inne zaburzenia, na przykład depresyjne, lękowe, no to tutaj nie będzie tajemnicą chyba, że powiem, że na badaniach lepiej wypada poznawczo-behawioralne. Ale to nie jest też tak, że poznawczo-behawioralna źle wypada w zaburzeniach osobowości, ale to też zaraz o tym powiem. Po prostu skupiam się na tym, w czym wypada dobrze psychodynamiczna. No i ten nurt jakby skupia się właśnie na tym przeniesieniu przeciw przeniesieniu, więc ta praca jest mocno na takich nieświadomych procesach, bardzo skupiamy się na tym nieświadomym aspekcie, więc dla pacjenta bardzo często jest to bardzo frustrujące doświadczenie, bardzo dużo jest takiej konfrontacji, ale też no, budowanie tego przymierza, wiadomo. Ale często to może tak wyglądać z boku, że te interpretacje, te hipotezy, które my stawiamy jako terapeuci, są takie niejasne do końca, bo nie są oparte dokładnie na dowodach jakichś, tak jak to mówimy poznawczo-behawioralnej, tylko na jakichś naszych wyobrażeniach czy hipotezach, że nam się wydaje, że pacjent coś na nas przenosi, no ale w sumie to kiedy mamy taką stuprocentową, że tak jest? Nie wiemy. Może tak być, ale nie wiemy. No i właśnie to brak oparcia na niektórych dowodach z mojej perspektywy często przyczynia się do takiego rozwoju frustracji być może u pacjenta, który też rzeczywiście może na nas projektować, przenosić, to też możemy komentować. Jakby nie jest to złe, bo to ma bardzo dużą jakby udowodnioną, tak jak mówię, skuteczność, tylko to, co jakby mi się nie podobało osobiście, to to, że byłem ograniczony tylko do tej metody. I na przykład często chciałem próbować technik, które znałem inne, na przykład czytając książki poznawczo-behawioralne, typu jakaś aktywizacja behawioralna, jakiś plan wychodzenia z depresji, jakieś psychoedukacje, gdzie chciałem pacjentowi coś tłumaczyć i tak dalej. No to mówiąc wprost, nigdy nie było mile widziane, znaczy może nie nigdy, ale w większości wypadków, że jakby ta psychoedukacja była zarezerwowana tylko dla pacjentów, którzy nie byli, że tak powiem, gotowi na to, że na wgląd swój, nie? Czyli jacyś pacjenci psychotyczni, czy tacy bardzo nisko funkcjonujący, no ale ogólnie ta psychoedukacja, to taka terapia wspierająca, podtrzymująca, to raczej przez tą moją szkołę nie była mile widziana, w sensie w takim rozumieniu, że my, jeśli możemy, to tylko wgląd, nie? Bo to jest jakby najbardziej rozwojowe dla pacjenta, żeby on się zmienił, tą swoją strukturę osobowości sobie tam, te sztywności tak naprawdę w strukturze osobowości sobie przepracował. No i to jest jakby jeden aspekt, który sprawił, że bardziej mnie ciągnęło do tej poznawczo-behawioralnej. Drugi aspekt, który zaczął się wyłaniać, to to, że obecność psychoterapeuty psychodynamicznego, przynajmniej w mojej szkole, była bardzo źle widziana, jeśli chodzi o sieci social media. To był dla mnie duży problem, ponieważ ja bardzo lubię po prostu dzielić się z ludźmi wiedzą w sieci, nie tylko na żywo. Jest to też dla mnie jakaś forma, no nie ukrywam, marketingu i marki osobistej, że ja tworzę jakąś markę osobistą w internecie, dzięki której mam pracę na przykład, albo mogę tworzyć produkty, którymi mogę docierać do ludzi, których nie stać na przykład na terapię lub nie ma miejsc na terapię, a chcieliby na przykład popracować nad takimi rzeczami w związku z tym, co ja tam mam do zaoferowania. Więc jest to też dla mnie ważne, żeby być obecnym w sieci. Lubię to po prostu też, lubię tworzyć wartościowe treści.
Lubię wiedzieć, że też mam jakiś wpływ na życie ludzi w ten sposób, na większą ilość ludzi, nie tylko na swoich pacjentów. Nie wiem, jak to jest w innych szkołach psychoterapii psychodynamicznej, z tego co się orientuję podobnie, aczkolwiek chyba nie aż tak twardo, jak u mnie było, a mianowicie, że ta obecność w social mediach powinna w ogóle jej nie być, albo ograniczona do takiego zbędnego minimum. No i to mi bardzo mocno utrudniało życie, że tak powiem, i komplikowało i nie ukrywam, że to było takim mocnym czynnikiem spustowym, który mnie tak ostatecznie zmotywował do tego, żeby z tej szkoły, z tego nurtu w ogóle zrezygnować i zmienić na nurt poznawczo-behawioralny. Aczkolwiek to był tylko taka wisienka na torcie, bo ja już od dłuższego czasu czułem, że ja potrzebuję czegoś innego, że ta metoda skoncentrowana na przeniesieniu to nie jest coś, co mi wystarcza do życia, do szczęścia, że to nie jest coś, czym ja w co ja do końca wierzę też, czy widzę w tym sens i warto wiedzieć i do dziś jakby mam takie refleksje na temat przeniesienia przeciw przeniesienia i pracuję też często na tym, ale nie jest to coś, na czym ja chciałem całą swoją karierę zawodową opierać i tylko na tym, bo wiem, że jest dużo innych możliwości fajnych w kontekście rozwoju nauki psychoterapii, żeby się tylko na tym ograniczać. Plus mój nurt jakby zabraniał pracę online, a ja chciałem pracować online, chciałem mieć taką możliwość, żeby pracować z pacjentami też online. Więc bardzo dużo takich czynników się złożyło, które zaczęły mi przeszkadzać. Aczkolwiek, tak jak mówię, nie jest to czarno-białe, bo bardzo dużo się nauczyłem w tej szkole, za co jestem wdzięczny. Mimo że pewne są aspekty tego, które mi nie odpowiadały i nadal mi nie odpowiadają i chciałem, zdecydowanie poszedłem w innym kierunku, to wciąż bardzo dużo się nauczyłem i z wielu rzeczy do dziś korzystam i jestem wdzięczny za tą naukę, którą stamtąd wyciągnąłem. Nauczyło mnie to takiej pewności, takiej odwagi, różnych takich fajnych założeń w stosunku do pacjentów, szczególnie jak sobie radzić z ciężkimi sytuacjami, właśnie takiego pracowania na głębszym poziomie, odkrywania pewnych struktur, które są niedostępne dla świadomości pacjenta, więc to jest super. No i teraz przechodząc do poznawczo-behawioralnego, to zdecydowałem się na ten nurt ze względu na to, że po pierwsze poznawczo-behawioralny nurt nie jest skoncentrowany tylko tak jak niektórym się ludziom wydaje na takich powierzchownych zmianach, tylko poznawczy, dzisiejszy obecny, ten najbardziej aktualny CBT łączy tak naprawdę założenia wszystkich nurtów i to, co jest z nich najlepsze i udowodnione naukowo. Więc w dzisiejszym CBT i mamy psychodynamiczną terapię w terapii schematów, i mamy terapię humanistyczną i gestalt, i Irwina Yaloma, i mamy jakieś takie też egzystencjalne, fajne poszukiwanie sensu życia, ale mamy też czysty behawioryzm i czystą terapię poznawczą, gdzie zmieniamy myślenie pacjenta, edukujemy go, w jaki sposób ma zostać swoim samym terapeutą i zmiany na poziomie behawioralnym, na przykład w przypadku jakiejś obsesji, kompulsji, czy na przykład lęku, nie? Czyli aktywizujemy pacjenta, dajemy mu różne zadania. Więc ta różnorodność, w sensie chciałem zaznaczyć, że poznawczo-behawioralny nie jest podejściem eklektycznym, to nie jest jednak to. Po prostu korzystamy Korzystamy z różnych najnowszych badań naukowych w odniesieniu do tego, co działa i tworzymy z tego CBT, mówiąc tak wprost. No ale wciąż opieramy się o ten model główny poznawczo-behawioralnej terapii, więc to bardzo szeroki, szeroki nurt, który nie ogranicza się tylko do jednej metody, tylko tak naprawdę setek tych metod. Mamy niesamowicie dużo narzędzi do tego, żeby pomagać pacjentom i mi się to po prostu podoba. Ja uwielbiam tą różnorodność, uwielbiam jakby to, że mam dużo możliwości. Pracuję na konkrecie, na faktach, na dowodach. Tutaj nie ma miejsca na, że tak powiem, na jakieś wróżenie z fusów. Nie ma tu miejsca na to, że na jakieś takie... Po prostu pracujemy na faktach, nie? Ja pracuję z pacjentami w tym momencie w oparciu o jakieś dowody, które świadczą o tych różnych myślach, uczuciach i tak dalej. I mi się to bardzo podoba, bo jest to bardzo osadzone takie w rzeczywistości. Jest to też taka terapia, która daje dużą nadzieję, nie dekompensuje tak mocno pacjentów, jak w niektórych przypadkach może dekompensować psychodynamiczna, czyli dekompensować, czyli że ktoś może nie udźwignąć tego, bo to jest za ciężkie. Jest to bardzo mocno ten element wspierający, idziemy małymi krokami, nie dajemy pacjentowi coś za dużo, co nie jest w stanie znieść, więc skupiamy się najpierw na tych zmianach, które on może unieść i udźwignąć, żeby pacjent zaczął lepiej funkcjonować i każda zmiana nas cieszy. I mi się to bardzo podoba, to podejście jest takie bardzo ciepłe, jest duży nacisk na to, żeby terapeuta był ciepły, empatyczny, spokojny. Nie to, że psychodynamiczny był jakiś terminator, <laughs> nie, bo to tam też nie chodzi o to, że my tam terminatorami jesteśmy. Też to jest bardzo ważne, nie? Tylko mówię tak ogólnie, co mi się tak bardzo podoba w tej poznawczo-behawioralnej i te mitologie jakieś takie obecne w związku z tym, że to jest płytkie, jak najbardziej są błędne, bo my pracujemy na tych przekonaniach kluczowych, które są odpowiednikami schematów w psychodynamicznej, powiedzmy, więc pracujemy mocno na świadomości, tylko po prostu tykamy najpierw to, co jest najbardziej dostępne świadomości, czyli te myśli automatyczne, a potem schodzimy coraz niżej do tej góry lodowej, na końcu którego są te schematy, które uwarunkowały nasze przekonania tak zwane kluczowe, czyli to, że ja myślę, że jestem bezwartościowy, nic nie warty i tak dalej. Więc tykamy całą strukturę. No i to, co mi się też podoba w poznawczo-behawioralnej, no to jest chyba jasne, że jest cała masa badań naukowych aktualnych i to jest to bardzo mocno aktualizowane cały czas. Żaden inny nurt nie ma aż tylu potwierdzonych naukowo badań w odnośnie skuteczności co do metody na tak wielu płaszczyznach, jeśli chodzi o zaburzenia psychiczne i nie tylko. Oczywiście psychodynamiczni twierdzą, że to jest kwestia tego też, że ciężko jest badać długoterminowe efekty terapii psychodynamicznej i tak dalej. No ja rozumiem, no nie? No ale jakby no nie jest tajemnicą, że poznawczo-behawioralna ma zdecydowanie większą skuteczność i efektywność w leczeniu na przykład lęku, depresji, zaburzeń nastroju, nawet zaburzeń osobowości, którą się szczyci też psychodynamiczna, na przykład w terapii schematów czy w terapii dialektyczno-behawioralnej. No i kolejna rzecz, która mnie tak skłoniła i mi się tak podoba, już pomijam tą obecność w sieci, że mogę być w tym sieci i sobie tam gadać do was co chcę, bo to już w ogóle, bo to chyba nie jest tajemnicą, że poznawczo-behawioralni terapeuci w sieci Jakby są wyluzowani, że tak powiem, nie ma tu spiny żadnej, nie ma tutaj żadnej spiny pod tytułem, że jak pokażę swojego psa na social mediach, to ktoś mnie tam zruga, nie, dobrze, panie Brzegowy, pokazał pan psa, to niedobrze, nie wolno pokazywać psa, nie? No to też nie chodzi o to, że ja nie wiadomo, co będę na tych social mediach pokazywał, ale nie wiadomo jakiej prywaty, aczkolwiek to jest kwestia indywidualna, znam terapeutów poznawczo-behawioralnych, co pokazują dużo prywaty swoich dzieci i tak dalej, siebie tam na wakacjach i spoko, no może ja też będę czasem pokazywał, nie wiem, nie czuję takiej potrzeby obecnie, ale jak pokażę, no to też jakby jest okej, nie? Na psychodynamicznej tam w moim nurcie to nie było akceptowalne, to nawet jak pokazałem psa, to to już był problem. Więc w ogóle najlepiej jakbym w ogóle nic nie pokazał. Ja się żalę się teraz się wylewam swoje żale i frustrację. <laughs> No nie, no ja to też rozumiem, nie? To nie jest tak, że się tutaj plotki jakieś tam się rozsiewam, tylko to jest po prostu fakt. Ja to rozumiem, bo to jest takie założenie teoretyczne, że terapeuta ma być tą szarą kartką, żeby było przestrzeni na to, żeby pacjent projektował jak najwięcej swoich fantazji na jego temat, a im więcej ja pokazuję w sieci, tym bardziej ten obraz jest zanieczyszczony, ta kartka, dlatego my musimy być tą szarą kartką psychodynamiczną, nie? Ja to rozumiem, to nie jest to, że ja tego nie rozumiem. Poznawcze behawioralnie to nie jest w ogóle istotne, bo nie ma czegoś takiego pojęcia w ogóle. Pracujemy bardziej na oparciu o myśli, dowody, schematy, to co pacjent na nas projektuje, to jakby jest inna kwestia, nie ma to aż takiego dużego znaczenia. I mi się to odpowiada, bo to jest jakby bardziej zgodne z moją osobowością, z moim podejściem do życia i jakby z tym, czego oczekuję od życia i od tego, co mi ma dać mój nurt. No i jakby jeszcze jeden aspekt, który jest bardzo mocno dla mnie ważny, to to, że psychoterapeuci psychodynamiczni, przynajmniej w mojej szkole, mówili, że terapia to tak się naprawdę zaczyna od roku czasu, efektem czego można prowadzić terapię nawet 10 lat. Ja się czasem się śmieję, że to na kozetce u psychoterapeuty psychoanalitycznego to można nawet umrzeć. No oczywiście teraz tak prześmiewczo mówię, ale to oczywiście, że nie jest prawda. Przede wszystkim nie mamy kozetek. No ale chodzi o to, że te zaburzenia osobowości w nurcie psychodynamicznym, to tak się mówi, że to tak 3, 5, nawet 5 lat jak borderline i narcystyczne, ale z reguły to tak 3, że rok to rzadko, nie? To tak właściwie to nie ma, to raczej nie. To tacy neurotycy, jak to mówili, że to może tak, tacy depresyjni, jacyś obsesyjno-kompulsyjni to może, ale z reguły to zaburzenie osobowości to co najmniej 3 lata albo 5, albo więcej. No, a w poznawczym behawioralnym mówimy, że do 2 lat jesteśmy w stanie wyleczyć, jakby nie wiem czy wszystkie, ale większość zaburzeń osobowości. Oczywiście to nie jest tak, że wszystkim pomożemy, no ale ta terapia na pewno nie jest rozciągnięta na 10 lat, no, czy tam na 5 nawet. Oczywiście są takie przypadki, gdzie można tą terapię prowadzić wiele lat, jako podtrzymującą jakieś zmiany tam rozłożone w czasie, że na przykład co 2 tygodnie czy raz w miesiącu. No ale generalnie te założenia są takie, że dążymy do tego, żeby pacjent stał się jak najszybciej swoim terapeutą, żeby go nie uzależniać od siebie, żeby on nie został naszym wiecznym pacjentem. A czy tacy pacjenci też się zdarzają i to też jakby jest możliwe, ale to nie jest nasz cel sam w sobie, żeby tak się stało.
Więc drugi, taka mitologia, że to nie jest prawda, że pracujemy w oparciu o ilość sesji, że tam powiemy, że ma pan tutaj 15, 16, 20 sesji i po tych 20 sesjach kończymy. Przynajmniej w mojej szkole mnie tego tak nie uczą, CBT w Warszawie, że ten proces jest dostosowany do pacjenta, nie ma tu sztywności takich. Oczywiście protokoły są, ale to też jakby nie pracujemy w oparciu o protokoły, tylko o konceptualizację pacjenta, czyli jaką ma diagnozę. Nie trzymamy się sztywno protokołów, protokoły mają być dodatkiem do naszej pracy, by lepiej pomóc nam zrozumieć pacjenta, jego postępy na przykład, ale nie pracujemy w oparciu o sztywne protokoły, tylko pracujemy w oparciu o relację z pacjentem, bo w każdym nurcie najważniejsza jest relacja i to ona będzie warunkować to, jak sobie pacjent radzi, ale faktem jest też to, że mamy jakiś plan na tego pacjenta, że to nie jest taki freestyle jak w psychodynamicznej, że przychodzi pacjent i my sobie tak, wiecie, no tak gadamy, gadamy, ale jakby w sumie nie wiadomo czasem nawet o czym, nie? Tylko takie wolne skojarzenia. Oczywiście to też jest odpowiednik wolnych skojarzeń, typu tych, nazywamy to myślami automatycznymi, pracujemy w oparciu o te myśli automatyczne, ale pamiętamy, jaki mamy cel w tym wszystkim. No, na przykład celem może być, nie wiem, wyjście z depresji, czy przepracowanie jakiejś tam relacji. Oczywiście w trakcie mogą się pojawić nowe cele i to my też pomagamy pacjentom odkryć te cele. I oczywiście naszym celem jako psychoterapeuty może być pomóc pacjentowi przepracować zaburzenia osobowości, pozbyć się jakiejś sztywności, a celem pacjenta może być na przykład to, żeby odzyskać jakąś radość życia i jakby okej, bo my wiemy, że to i to jakby się ze sobą wiąże. Więc podsumowując, jestem bardzo zadowolony z obecnej zmiany. Jestem dopiero tak naprawdę na początku swojej drogi jako terapeuta poznawczo-behawioralny, ale już wiem, że mnie to bardzo cieszy. Czekam, aż otworzy moja szkoła oddział w Krakowie, żebym nie musiał do tej Warszawy jeździć przez 6 lat, bo 4 lata podstawowego nurtu, a potem chciałbym robić terapię schematów, bo ja chcę połączyć psychodynamiczną z poznawczo-behawioralną, a tym jest terapia schematów, więc chcę cały czas pracować w oparciu o ten wgląd psychodynamiczny, taki głębszy, żeby docierać do tych najgłębszych schematów. Więc będzie mnie czekać jeszcze szkoła schematów, terapii. Czytam obecnie bardzo dużo książek, tam sobie różne szkolenia robię, jeżdżę na te wykłady, poznałem dużo fajnych ludzi u siebie w szkole. No to nie tak, że psychodynamicznej nie poznałem, bo też fajni ludzie byli. <laughs> Więc cieszę się bardzo na tą zmianę, dużo, dużo mam optymizmu i takiej nadziei w związku z tym, co mnie będzie dalej czekać. I otwieram się na różne nowe możliwości i cieszę się, nie ukrywam, tak z egoistycznego punktu widzenia, aczkolwiek nie wiem, czy to jest egoistycznego, że mam teraz taką większą swobodę do wyrażania siebie, bo wcześniej bardzo się blokowałem, bałem się nawet cokolwiek już publikować, już nie mówiąc o czymś, no, jakichś takich swoich hobby nawet, czy coś, tylko nawet już jakieś treści. No, wiem, że to jest moje, bo nie musiałem się bać, nie? Ale po prostu nie ukrywam z tak czystego egoistycznego punktu widzenia, że czuję się z tym dobrze, że mam taką swobodę w wyrażaniu siebie w internecie i nie tylko.
Że to jest takie bardziej swobodne, że mogę się z wami dzielić tak naprawdę swoją wiedzą, swoimi przemyśleniami, kawałkiem swojego życia prywatnego, aczkolwiek z tym nie będę przesadzał, bo to w każdym nurcie zawsze siebie pytamy, po co my to mówimy. Aczkolwiek w poznawczo-behawioralnym, jak się podzielę z wami jakąś swoją historią prywatną, jakimiś swoimi kawałkami jakiejś przeszłości czy czymś, oczywiście nie wszystkim będę chciał się dzielić, ale tym powiedzmy, co uznam za wartościowe, to to nie jest widziane jako problem, przynajmniej tak to rozumiem. Psychodynamicznie byłby to problem, no bo to już zanieczyszcza obraz. A tutaj znam wielu terapeutów certyfikowanych poznawczo-behawioralnych, którzy otwarcie mówią o swoich zaburzeniach czy jakichś swoich nawet przeszłych trudnościach i jako jakąś taką anegdotę i wartość w tym wszystkim, nie? Więc to jest fajne. Nie wiem, czy ja będę miał taką potrzebę, czy nie, ale na pewno dobrze mieć taką możliwość, żeby czuć się z tym swobodniej, nie? Na przykład jak będę pisał książkę teraz, to już kilka słów w niej mogę napisać o sobie, nie muszę się już tym przejmować, że nie jestem szarą, że jestem, czyli nie jestem szarą kartką. Więc mam nadzieję, że udało mi się zachować jakiś taki obiektywizm, że nie plotkowałem za dużo o mojej poprzedniej szkole i że nie przedstawiłem niczego w negatywnym aż tak świetle. Chciałem rzucić na to światło takie obiektywne, ale no wiadomo, że to nie będzie w pełni obiektywne, bo to jest moja subiektywna opinia. Więc mam nadzieję, że to może komuś pomoże, bo wiem, że dużo studentów psychologii mnie obserwuje, dużo pacjentów też, którzy wybierają nurt, więc może takie moje <laughs> prywatne zdanie wpłynie na waszą decyzję, a może nie, nie wiem. Tak czy siak pomyślałem, że fajnie takie coś nagrać, bo może to komuś coś da. Jeszcze nie wiem co, ale jak wiecie co, to możecie napisać w komentarzu, chętnie się dowiem. No, dziękuję za obejrzenie, czy tam odsłuchanie i cześć.